Ketuvim Pisma. Ijob, Księga Hioba, rozdział 9, 1. I odparł Ijob i rzekł. 2. Zaiste wiem ja, że tak jest. Kiedyż by miał usprawiedliwić się człowiek wobec Elohim? Czy gdyby on zechciał spór z nim toczyć, nie zdołałby mu z 1000 na jedno odpowiedzieć. 4. Ten, który wszechmądrej jest myśli i potęgi przemożnej, któż kiedy mu się sprzeciwił, a wyszedł nietknięty. 5. On, który góry przesuwa nieznacznie, przewracając je w gniewie swoim. 6. Który wstrząsa ziemię z miejsca swego, a że drżą jej filary. 7. Który rozkazuje słońcu, aby nie świeciło, a gwiazdy pod pieczęć kładzie. 8. Który rozpościera niebiosa sam jeden, a kroczy po wzdętych falach morza. Który niedźwiedzicę stworzył, Oryona i Plejady i tajniki południa. 10. Który rzeczy wielkie i niezbadane czyni, dziwy, którym nie masz liczby. 11. Oto przechodzi mimo mnie, a nie widzę go. Przemyka, a nie zauważam go. Tego. 12. Gdy porywa, któż go powstrzyma? Któż mu powie, co czynisz? 13. Nie odwraca Elohim gniewu swojego. Przed nim wszak ukorzyły się pomocnicy Rahaba. 14. Tem mniej zdołałbym ja mu odpowiedzieć albo dobrać słów wobec niego. 15. Ja, któremu choćbym słuszność miał, odpowiedzieć nie wolno, a potępiającego mnie o miłosierdzie błagać muszę. 16. Choćbym go wzywał, a odpowiedział mi, nie uwierzyłbym jeszcze, że wysłucha głosu mojego.
17. Raczej w burzy roztrwożyłby się na mnie, a mnożył jeszcze rany moje bez przyczyny. 18. Nie dopuściłbym, aby odetchnął, lecz nasyciłby mnie bólem gorzkim. 19. Gdybym się udał do siły, oto on mocniejszy, a jeżeli do sądu, któż mnie z nim sprowadzi? 20. Choćbym słuszność miał, własne usta moje musiałby mnie potępić, a choćbym niewinny był on, by mi jednak przewrotność wykazał. 21. Jam niewinny. Cóż mi po życiu mojem? Gardzę istnieniem mojem. 22. Wszystko mi jedno, przeto wypowiadam to. Zgładza on zarówno pobożnego, jak niegodziwego. 23. Gdy bicz jego nagle zabija, urąga jeszcze rozpaczy nieskazitelnych. 24. Ziemia wydana w moc niegodziwych, wzrok sędziów jej się zakrywa. Jeśli on tego nie zrządza, któż tedy inny? 25. Ale dni moje przeminęły chyżej niż goniec, uleciały mi, a nie doznały szczęścia. 26. Przemknęły, niby czółna z trzciny, niby orzeł spuszczający się na żer. 27. Gdy sobie pomyślę, zapomnę o żałości mojej, zaniecham niechęci mojej, a spojrzę pogodnie. 28. Wtedy lękam się wszystkich utrapień moich. Wiem wszak, że nie przepuści mi. 29. Ja wszak niegodziwym być muszę. Czemuż mi jeszcze próżno się wysilać? 30. Choćbym się wykąpał w wodzie śnieżnej, a mył ługiem ręce moje. 31. To byś jednak w kałuży mnie zanurzył, że brzydziłby się mnie.
Brzydziłyby się mnie szaty moje. 32. Bo nie jest on jako ja człowiekiem, abym mu odpowiedzieć mógł, abyśmy pospołu do sądu stanęli. 33. Nie masz między nami rozjemcy, który by na nas obu rękę położył. 34. Niechajby odjął ode mnie bat swój, a niechajby groza jego mnie nie trwożyła. 35. Wtedy bym potrafił mówić, nie obawiając się go, bo takim nie czuję się ja u siebie.